Hej, siemanko, z tej strony Mr. Max, dzisiaj zagramy sobie w Minecraft. Herobrine. Tak, nie wiem nic o tym modzie, tak, wiem, że pewnie napiszecie, jest dobrze, że tak cicho mówię, ale każdy umie śpi. Wiem, że napiszecie, że jestem nie na czasie i Minecraft Herobrine był już tak z 2 lata, 3 temu, coś takiego, ale ja tam o tym modzie nigdy nic nie słyszałem. Wiem, że jest taki Steve z białymi oczami, coś takiego, nie wiem, dobra. Więc robimy tak i Hero, piszemy tutaj Braine, Herobrine, MM, tak. Okej, takie napisy, Herobrine, MM, tak. Okej. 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 Ale nam się ładnie świetlają, bo a mam skina, ale tak się nie psuje, nie wiem czemu. Tak, mam taki nowy items, ale chyba wy to zobaczycie. Nie będę czytać tak za bardzo, sobie wezmę tylko żelazny set. Czego ja mam polskiego Minecrafta? Nie, okej. No, no, no. <clears throat> Okej. Wiem, że to tak czytuję, ale Herobrine podobno jest bardzo silny. Ja sobie czytuję tak. Nie wiem, czy niektórzy się słyszycie, no ale okej, to sobie łuk. Nie wiem, czy brać łuk, chyba nie. Okej. A właśnie. Bloki żelaza. Nie, spadek się nie da. Oj, bloki złota, 2. Netherrack. Taki Herobrine'a, coś. Czekajcie, może tak napiszę Hero. Okej, i to się chyba robiło tak, ja tylko widziałam, jak to się robi to totem. Chyba teraz Herobrine totem, tak, o i zapalniczkę, okej.
A tutaj. Flint jest. Okej. O. Nie wiesz, co zrobiłeś. Tak? You. Oj, nie, nie. Dobra, ja już się boję. No nie wiem, czy laguję. Dla mnie to tam spoko jest. Okej. O. I dobra, źle zrobiłem. 20 drewna. Myślę, że mi wystarczy. Beacon. O, postawię sobie beacona. Weźmy sobie jednego diamond. Ja. Weźmy sobie tak jednego diaksa. O co chodzi? Dobra, nie wiem. Ja, dobra, już nie cheatuję. Koniec z tym. Tutaj tylko beacon. Ja fajna mam, to czemu nie? Tylko właśnie dźwięki, bo mam włączone dźwięki. Okej, wszystko na... Nie, może tak na 50, tak na połowę. Mi się wydaje. Okej, spoko. Ale ja. Dlaczego taka normalna muzyczka? Ja, no nie chcę normalna muzyczki. Dobra. I ja tak lubię horrory, ale strasznie się boję czegoś w nocy, bo tak to oczywiście jestem, no, już, no, nie chcę tak się przekoksić czy coś przekoksić. No nie, tak się bardzo dobrze ocenić, ale jestem pro, tak w dzień, tak przy horrorkach i w ogóle, ale jak jest noc i nawet jak oglądam timer, to się dygam i siekam, ale dobra. A tak to się tam nie boję rzeczy takich strasznych. Mamy kopalnię. Pickaxe, bierzemy iron pickaxe. Co do Minecraft na modach, co do Minecrafta na modach, nie wiem, czy go będę kręcić, czy nie. O, dawno Minecraft na survival nie było. Ale ten Herobrine nie nudzi, bo Peaceful mam włączone. Survival. No czekajcie, zobaczę sobie, czy Peaceful mam włączone. Mam, ale chcę hide. O fuck! Hide, o Boże, jak się teraz przestraszyłem, myślałam się, że się zesram i jeszcze miałam na głośno słuchawki, Boże. Uff, jak się przestraszyłem, jeszcze mam na full słuchawki teraz. Boże, jak ja się przestraszyłem, już się boję tej modyfikacji. Wow, muszę sobie ściszyć, bo się zesrał chyba, no. O fuck it, ale się boję, Boże. Jeżeli tak, hi Mr. Maxer i o, what the fuck.
To I'm friendly. No kurde, te dźwięki. No i jeszcze mnie... No i... A co mnie bije? Kurczaki mnie biją. Fuck it. Nie no, czego? Ja widzę tego kurwa. Dobra, teraz się nie przestraszyłem, bo nie mówię głośno. Ej, ale to żalowo, bo to jest takie straszne. No, zestrać się można. Jezu, ale to jeszcze jest noc i aj, fuck it. Się boję tego Herobrine'a. Boże. Nie wiem, czy chyba tak to nadal kręcić. To jeden odcinek, nie wiem, czy dalej. Będę wrzucać. No to jest bardzo straszny ten hero. Bardzo jest. No. Bardzo straszny jest ten Herobrine. A teraz się nie boję takich ła. Ale on pisze taki... Pig Brain? Nie, ja nie przeżyję po prostu bez diamentowego setu. Ja. Sorry, że tak dobrze ci tu. Sorry, że tak takie mocne itemy sobie biorę, ale no, nie da się go pokonać. Ja to myślałam, że na żelaznym, tak na lajciku, tak sobie pyk, tutaj go pokonam. To jest trudne w dupę, po prostu tak. Wszyscy kurczaki, Boże, idźcie sobie. Chyba po co ja wziąłem na hard. No fuck, te kurczaki to są lepsze ode mnie. PvP, no. Jeszcze, kurde, myszka. A, dobra, tak to bardzo. I to jest straszne. No co mnie bije? Jeszcze te dźwięki. Wow. Hi, Mr. Maxer, do widzenia. Goodbye. Boże, jakbym zrobił drugiego, to. Ej, czemu to się włączyło? A, co to? Co tu jest? No dobra, do widzenia. Piszesz mi hi, a ja mu... Boże, a to pierwszy raz tak się zesrałem. Aj, daj no. Co to? Okej. To sobie zrobię. Uuu, lawa. Lol. Nie widziałem. Tak, haj, no. Mhm. To nie jest normalna gra. To już nie jest. Jeszcze ci mnie biją? Nie. Po prostu muszę sobie na chwilę wziąć peaceful, bo nie wytrzymię. Nie wytrzymam. Aż mi lag się zaczął logować i tutaj...
Kurde, co to było? X, nie, X, N było. Tak, N, tak, N. Koniec. Okej, Boże, jakie to... What the fuck? Ej, ale przecież mam peaceful. To jak on może... Tak, dobra, już go nie jestem na... Żeby pokonać tego Herobrine'a, to nie wiem, co trzeba być jakimś po prostu prosem takim. Nie no, trzeba być serio koksem. Nie wiem, czy ja się boję. <laughs> Się boję. Dobra, zrobimy sobie save'a takiego. Boże, jak mi wszystko zaczęło. Dobra, nie, bierzemy na easy. Po prostu się boję. No. Ja wiecie co? To chyba były. Nienawidzę tego, nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. Nie da się tu grać. To chyba był już koniec tego odcinka. Trzymajcie się i cześć, bo to jest trudna gra. To chyba jest pierwszy i ostatni odcinek z Herobrine. Już że nie nagrywanie nie chodzi. Okej, więc trzymajcie się i piona.